Dla większości polskich szkół dwudziestego pierwszego marca jest dniem wolnym od nauki. Zwykle przebiega on pod znakiem sportowych zmagań. Tak było kiedyś i tak zostało do dziś. W tym roku społeczność złotowskiego L O hucznie powitała wiosnę.
No nie ma co siedzieć w tych murach szkolnych, gdzie jest chłodem, jeszcze wieje zimowym. Trzeba się przewietrzyć, uciec gdzieś w teren, zabawić się i mile przywitać wiosnę.
Widzimy to dzisiaj, wszyscy się świetnie bawią i jest szansa na zintegrowanie się w grupach klasowych.
W ramach ogólniady uczniowie rywalizowali ze sobą w kilkunastu konkurencjach. Grupowo spacerowali w deskach przymocowanych do stóp, przeciągali linę, biegali slalomem w alkogoglach.
To jest dobra odskocznia od lekcji i od typowego dnia nauki. Uczniowie fajnie się bawią ze swoją klasą i wychowawcami. Każdy ma okazję poznać nawet swojego wychowawcę od innej strony, więc myślę, że to jest fajna inicjatywa.
W obchodach Dnia Wagarowicza licealistów nie pozostawiono samych sobie. Wspólnie z nimi świętowali nauczyciele i rodzice. Dla wszystkich była to próba sił i okazja do bezpośredniej konfrontacji.
To nie jest akurat taki dzień Wagarowicza, ale i tak jest na, na pewno tak luźno. Można się zgrać z nauczycielami, yy, swobodnie z nimi porozmawiać o wszystkim. No fajnie jest po prostu.
Całkowicie wolni może się nie czujemy, ale na pewno jest swobodnie, bardziej swobodnie niż w czasie lekcji.
Nie zawsze pierwszego dnia wiosny młodym towarzyszyli opiekunowie. W przeszłości młodzież urządzała sobie wagary bez ich wiedzy.
Zbieraliśmy się całą klasą, uciekaliśmy ze szkoły w górę, z góry to upatrzone miejsce i była fajna zabawa.
Wtedy to były spacery po parku, mm, ewentualnie gdzieś jakieś spotkania w tajemnych miejscach. Czasami się uciekało z lekcji.
Nauczyciele wcale nie muszą jednak przeszkadzać w dobrej zabawie. Złotowska ogólniada jest tego przykładem.